Co z cholesterolem, jak go obniżyć bez leków? No, o cholesterolu to jest temat bardzo obszerny, bardzo długi, bardzo kontrowersyjny, bo coraz więcej na ten temat jest informacji, ale coraz więcej jest informacji też sprzecznych, tak samo jak badań. Na razie mogę Wam tylko powiedzieć, że cholesterol produkuje się w odpowiedź na coś, na jakiś stan zapalny najczęściej, bo pomaga nam ten stan zapalny usuwać albo załatać w cudzysłowie jakąś dziurę. Jak się robią kruche naczynia, pęknięcia na ściance naczyń, no to cholesterol próbuje nam to załatać, nam to wygoić. Jeżeli nie będziemy mieli wysokiego cholesterolu, to znaczy w tej sytuacji, kiedy jest problem, tak? Jeżeli jest pęknięcie, a cholesterolu wysokiego nie ma, bo my go na przykład obniżamy jakimiś lekami, a pęknięcie zostaje. To co wtedy organizm robi? Wtedy organizm próbuje znaleźć inne sposoby, żeby tą dziurę załatać, żeby nie doszło do o, wylewu krwi, do jakichś narządów, właśnie żeby nie było mm, zawału lub wylewu do mózgu. No to wtedy wysyła tam wapń. I bardzo często naczynia stają się zwapniałe, a zwapniałe naczynia to już naczynia nieelastyczne, bo cholesterol jest elastyczny, bo to jest tłuszcz, a zwapniałe naczynia to są naczynia kruche i one wtedy po prostu się rozsypują i myślę, że nie jedna osoba wie, że ktoś był bardzo chory, stosował statyny i zmarł. Dlaczego? No bo był albo wylew, albo zawał, bo naczynia po prostu się rozsypały. Także no jak wiecie Państwo, leki nie są ratunkiem na cholesterol. Przy wysokim cholesterolu warto zbadać homocysteinę przede wszystkim, czy nie jest za wysoka. Jeżeli homocysteina za wysoka, stosujemy witaminy grupy B, one bardzo w tym przypadku pomagają, no i badamy też trójglicerydy. Sprawdzamy, co się dzieje, dlaczego ten cholesterol się podnosi. Jeżeli są jakieś problemy przewlekłe, tak jak na przykład tarczyca, Hashimoto, zawsze będzie wysoki poziom cholesterolu, no to trzeba skupić się na tarczycy, a nie na cholesterolu, no bo inaczej to po prostu nie ma sensu. Także tu na to zwracać uwagę. Bardzo ważne w diecie, żeby był błonnik. Błonnik pomaga też wyprowadzać nadmiar mm, frakcji cholesterolu z naszego organizmu. Regularna aktywność fizyczna w tym przypadku no, też jest wskazana. Ale takie produkty jak czosnek, jak cebula też pomagają cholesterol obniżyć.